Siemanko ludziska, z tej strony M3tzu i witam was w kolejnym odcinku z przebudowy zagranicznego klubu. Tym razem pierwszy raz znajdujemy się w Belgii, żeby przebudować zespół Anderlechtu. Do tej pory jakoś Belgię tak omijałem szerokim łukiem, ale postanowiłem, że wreszcie czas na przebudowę klubu akurat z tego kraju. Jeśli chodzi o nasz budżet, to mamy około 15 milionów. Patrząc na podstawowy skład, czy tam piłkarzy na ławce rezerwowych i na głębokich trybunach, talent wręcz wylewa się z tej drużyny, więc trzeba będzie zrobić tylko kilka drobnych transferów, żeby uzupełnić ten naprawdę znakomity skład. Jeśli chodzi o cele, no to ja mam oczywiście najwyższe, chcę być mistrzem Belgii, bo Anderlecht ma niezwykle utalentowany zespół i możemy o to powalczyć. Jestem zdziwiony, że skauta mają 2 na 2, bo ta drużyna słynie z tego, że ma utalentowanych piłkarzy, a tutaj tak słaby scout. Sprzedaliśmy Trebela do Walencji, bo nie był mi do niczego potrzebny. No i tutaj turniej przedsezonowy, wygrana faza grupowa. W półfinale tych rozgrywek spotkaliśmy się z Gironą i wygraliśmy 1-0 i w finale 3-1 z Trabzonsporem, dzięki czemu nasz budżet wzrósł do 27 milionów i to nam spokojnie wystarczy na zakup. No właśnie, potrzebuję tutaj na pewno lewego obrońcy, środkowego pomocnika ofensywnego i środkowego obrońcę. Na sam start lewy obrońca Bernabei, kupiony za 5,5 miliona z Ligi Argentyńskiej, Ahmed Hodzic z Malmö kupiony za 6 milionów, więc na razie wydajemy drobne kwoty. No i jeszcze tutaj Karabeca za 7 milionów kupujemy ze Sparty Praga. Dużo nie wydaliśmy, a pozyskaliśmy niezwykle utalentowanych piłkarzy, którzy w trakcie sezonu mogą rozwinąć się wręcz doskonale. Widzieliście mój podstawowy skład. Pierwszy mecz gramy z Zulte Waregem i miejmy nadzieję, że wygramy, więc zaczynamy to spotkanie w oczekiwaniu na zwycięstwo. I jak widzimy, Anderlecht chce rozpocząć od mocnego uderzenia. Sytuacja sam na sam i 1-0. Nmecha, fantastyczne wykończenie w polu karnym. I przy takim strzale bramkarz był bez szans na interwencję. A dla nas 1-0 to za mało. Idziemy po drugą i zdobywamy Nmecha, to jest jego spotkanie. Gdy ma piłkę w polu karnym, to rywale wiedzą, że zatrzepocze w siatce. Ale Zulte Waregem nie chce się poddać, starają się zdobyć bramkę i udaje im się to. Bramka po krótkim rogu Vossen. Tutaj zdecydowanie nasz bramkarz popełnił błąd. Powinien zachować się o klasę lepiej. Dokonamy zmian, żeby też inni piłkarze dostali szansę. No i by powalczyć spokojnie o 3 punkty. A te 3 punkty są w naszym zasięgu. Zobaczmy, jak to się skończy. Karabec gol! Tak jest! Bramka na zejście do szatni. No bo tutaj dokonałem jego zmiany, ale w 62 zdobył gola. 3-1 to jest piękny wynik. I świetnie zaczynamy zmagania ligowe. No i chcemy zatrudnić wreszcie porządnego skauta. Tutaj 5 na 5 to jest jedyny, który nas interesuje. No i z Club Brugge, czyli obecnym mistrzem, niestety przegrywamy 1-0. Jak widać, jeszcze jesteśmy trochę za słabi. Laporte do Realu, Martinez do Realu, wow, co za transfer, i Gaja do PSG.
Real poszalał, my wydaliśmy mniej pieniędzy, ale to też są interesujące jak na Ligę Belgijską transfery. No i trafił mi się Van Hecke, dość utalentowany lewy obrońca, zostanie przeniesiony do pierwszej drużyny. No i tutaj wykazuje wielki potencjał, więc to był idealny traf, jeśli chodzi o szkółkę juniorów. No i tutaj 4 punkty straty do Club Brugge po 10 rozegranych kolejkach. Całkiem niezła pozycja wyjściowa do ataku, bo pamiętajmy, my mamy skład nastawiony na rozwój. Nasi piłkarze są jeszcze bardzo młodzi, ale zarazem bardzo utalentowani, więc z tygodnia na tydzień nasz skład będzie coraz to lepszy i będziemy mogli spokojnie doskakiwać jakością do Club Brugge, a obecnie wygląda tak. No i tutaj remisujemy w drugim meczu z tą drużyną 1-1, więc widać już postęp, a po 20 kolejkach jesteśmy liderem z 2 punktami przewagi nad właśnie wspomnianą drużyną. To mi się podoba. Cały czas się rozwijamy, nasz podstawowy skład też wygląda lepiej. Na razie oczywiście nie jesteśmy jakimiś dominatorami, jeśli chodzi o Ligę Belgijską, ale najważniejsze jest to, żeby odzyskać tytuł, a nasz podstawowy skład no wygląda już zdecydowanie lepiej niż poprzednim razem. No i tutaj kilku piłkarzy zostało odwołanych z wypożyczenia, m.in. Diaby, Miazga, Ashimeru czy Mukairu, no ale nie dawałem im szansy, bo miałem bardziej utalentowanych graczy w zespole. No i widzimy tutaj Correa do Interu, Vardy do Manchesteru City, no i Torres do Tottenhamu, to były najgłośniejsze transfery. My nie mieliśmy ani pieniędzy, ani potrzeby, żeby dokonywać kolejnych ruchów. No i po 30 kolejkach 72 punkty na koncie. No punktujemy regularnie, to mi się bardzo podoba. Młoda drużyna, ale grają jak stare wygi. I to jest właśnie to, zbudować taki zespół, żeby ci piłkarze grali na odpowiednim poziomie. Zobaczcie, jak się rozwijają. Nasz uśmiech pojawia się na twarzy. No i tutaj pierwsza runda, tutaj nasza przygoda w Pucharze Belgii. Pierwsza runda wygrana z Zulte Waregem. Następnie w ćwierćfinale czekała na nas drużyna Mechelen i pokonaliśmy ich w półfinale, daliśmy radę Antwerpii i w finale czeka na nas Standard Liège. No i wreszcie tak mój skończył 16 lat, mogę przenieść go do drużyny seniorów. Ma potencjał, by stać się wyjątkowym i na ten moment na pewno ławka jest dla niego. Ostatnia kolejka sezonu zasadniczego wygrana 4-0 z Mechelen i mamy pierwsze miejsce. 84 punkty na koncie, drugi Genk 77, Club Brugge 74 i Royal Antwerp 63. A dlaczego wspominam o tych czterech drużynach? Bo czas na grupę mistrzowską, fazę playoff i grupę spadkową. My jesteśmy w grupie mistrzowskiej, następuje podział punktów, więc mamy ich zdecydowanie mniej i nasza przewaga też zmalała. Ale jesteśmy w tym najbardziej prestiżowym i elitarnym gronie czterech drużyn, a nasz podstawowy skład musi już robić na każdym wrażenie. Oczywiście w lidze belgijskiej. No i czas na finał Pucharu Belgii. Zobaczmy, jak nam pójdzie. Jesteśmy zdecydowanym faworytem, więc bez przedłużania możemy spokojnie rozpoczynać tą symulację, licząc na pewny triumf.
I widzimy, zaczynamy od mocnego ataku Nmecha, ależ indywidualna akcja. Nikt nie był w stanie go powstrzymać. Przedryblował rywali jak slalomowe tyczki. I idziemy po drugą bramkę. Nmecha jeszcze odegranie, wychodzi sam na sam z bramkarzem, 2-0. Nmecha, gdy tylko pojawia się na wizji i jego mecz jest pokazywany, no to szaleje widać. Uwielbia dobrze obsadzone trybuny. No i tutaj dokonamy zmian i wygrywamy 2-0. Spokojne zwycięstwo w finale Pucharu Belgii, więc pierwsze trofeum już mamy na koncie. Jeszcze trzeba dołożyć tylko mistrzostwo. Lestien, między innymi Nmecha po 4 bramki. Tutaj Suzuki i Karabec najwięcej asyst, a najwięcej czystych kont Van Crombrugge, więc świetnie spisał się nasz bramkarz. I po 3 kolejkach rundy dodatkowej mamy 5 punktów przewagi nad drugą drużyną. Zostały tylko 3 kolejki do końca, więc do zdobycia 9 punktów, więc tylko kataklizm mógłby nas pozbawić mistrzostwa. Jeśli chodzi o nasz podstawowy skład, to już niewiele się zmienił, ale też niewiele czasu minęło od jego ostatniego pokazania. No i tak jest, zdobywamy Mistrzostwo Belgii z olbrzymią przewagą 12 punktów. No powiem wam, Anderlecht pokazał klasę i to mi się podoba. Jesteśmy najlepsi. Deporua niestety został królem strzelców, więc nikt z naszego zespołu, ale za to Karabec ma najwięcej asyst, a Van Crombrugge ma najwięcej czystych kont. No i na sam koniec tak wygląda nasz podstawowy skład. Możecie sobie oczywiście porównać overall startowe z tymi, które mamy obecnie. Piłkarze naprawdę cudownie się rozwinęli. Nie dokonywaliśmy jakichś tam super drogich transferów, bo nie mieliśmy olbrzymiej ilości pieniędzy, ale dokonaliśmy mądrych ruchów, które zaowocowały zdobyciem Mistrzostwa Belgii. No i czas tutaj na statystyki Van Crombrugge, Murillo, Kabut, Kana, Sambi Lokongo, no i tutaj Nmecha po 51 występów. Jeśli chodzi o bramki, najlepszy Nmecha, na drugim miejscu Brun Larsen, a trzeci Verschaeren. No i jeśli chodzi o asysty, tutaj też można zobaczyć Karabec najlepszy, Sambi Lokongo drugi, a trzecie miejsce dla Brun Larsena. No i zobaczcie sobie rozwój poszczególnych piłkarzy, bo to też jest ważne. Widzicie tutaj plus 5, plus 6, to nie robi na nas żadnego wrażenia, bo wielu piłkarzy naprawdę tak się rozwinęło. Bernabei choćby, czy ten Ahmed Hodzic, Karabec, to były strzały w dziesiątkę. Praktycznie lepszych ruchów na tę pozycję nie mogliśmy wykonać, bo ci piłkarze w 100% poświęcili się dla zespołu, wnieśli naprawdę sporo do naszej gry. No i na spokojnie zdobyliśmy 2 trofea, Mistrzostwo Belgii, do tego dołożyliśmy Puchar Belgii i to był perfekcyjny sezon w wykonaniu Anderlechtu. Tutaj właśnie opłacało się inwestować w takich piłkarzy, którzy byli niezwykle utalentowani, a do tego jeszcze świetnie się rozwijali. To jest podstawa sukcesu, też możecie zobaczyć, jak szeroka jest nasza kadra, ilu piłkarzy jest wypożyczonych. Niektórzy z tych wypożyczonych są utalentowani, niektórzy już są po drugiej stronie rzeki piłkarskiej, jak Sajew, No ale najważniejsze jest to, że mamy naprawdę szeroki wybór. Ocena menadżera 97, mało, mało brakło do setki, ale niestety odrobinę zabrakło. Trochę nie rozumiem tego zastąp trzech piłkarzy w podstawowym składzie, ale nie udało mi się tego wykonać, mimo iż zrobiłem 3 transfery i 3 piłkarzy dałem do podstawowego składu. Bywa i tak, jeśli chodzi o europejskie puchary, no i też tutaj playoffy, no to w playoffach Charleroi ograło Royal Antwerp, Superpuchar Europy dla Bayernu pokonali Sevillę, Liga Europy trafia w ręce Bayernu, pokonali CSKA. Kurczę, trochę ten Bayern upadł, że teraz w Lidze Europy, a Barcelona zdobywa Ligę Mistrzów. A ten Bayern w Lidze Europy to dość ciekawy widok. I tutaj widzimy Anderlecht oczywiście zdobywcą Pucharu Belgii. I do tego zostaliśmy oczywiście mistrzami Belgii z olbrzymią przewagą nad drugą drużyną 12 punktów. A nie mieliśmy dużej przewagi przed tymi 6 kolejkami. No a w 6 kolejek zbudować taką przewagę to się nazywa czysta klasa. I taki jest Anderlecht. Wrócił na szczyt piłki belgijskiej. No ale na tym tą przebudowę zakończymy. Jeśli chodzi o ten materiał, to by było na tyle. Bardzo dziękuję Wam za jego obejrzenie. No i oczywiście zapraszam Was na wszystkie pozostałe materiały na kanale. Trzymajcie się!